Ricardo Salazar poprawiał węzeł swojego jedwabnego włoskiego krawata, patrząc z pogardą na miasto z pięćdziesiątego drugiego piętra swojej korporacyjnej wieży. Bogota rozciągała się u jego stóp jak szachownica, na której był jedynym graczem. W wieku pięćdziesięciu jeden lat zgromadził fortunę wartą tysiąc dwieście milionów dolarów dzięki swojemu technologicznemu imperium. Ale to, co naprawdę sprawiało mu przyjemność, nie były same pieniądze, lecz okrutna władza, jaką dawały mu one, by upokarzać innych. Jego biuro, ozdobione czarnym marmurem i dziełami sztuki wartymi więcej niż rezydencje, było pomnikiem jego niezmierzonego ego. Gładząc krawędź swojego zegarka, Patek Philippe wartego osiemdziesięciu tysięcy dolarów, uśmiechnął się z zadowoleniem. Dzisiaj, pomyślał, będzie się bawił kosztem kogoś. To gra w upokarzanie była jego ulubioną rozrywką. Panie Salazar, rozległ się drżący głos jego sekretarki przez interkom. Pani Carmen i jej córka przyszły sprzątać. Niech wejdą, odpowiedział z krzywym uśmiechem. Carmen Martinez weszła z wózkiem sprzątającym, w nienagannym uniformie, ale z twarzą zmęczoną latami pracy. Za nią szła Lucia, jej dwunastoletnia córka, z wytartym plecakiem szkolnym i starannie wypastowanymi, choć łatowanymi butami. Było oczywiste, że nie należały do tego świata luksusu, ale równie oczywiste, że Lucia niełatwo dawała się zastraszyć. Jej duże oczy błyszczały ciekawością i pewnością siebie. Więc to twoja córka, powiedział Ricardo, okrążając je jak drapieżnik. Powiedz jej, czym się tu zajmujesz, Carmen. Sprzątam biura, proszę pana, odpowiedziała, spuszczając wzrok. Dokładnie, sprzątasz. I ledwo skończyłaś szkołę średnią, prawda? Jego śmiech wypełnił pokój. Marne geny, które twoja córka na pewno odziedziczyła. Lucia zacisnęła usta, zaskoczona okrucieństwem, z jakim mówił o jej matce. Ricardo, widząc iskrę w oczach dziewczynki, postanowił posunąć swoje upokorzenie dalej. Na biurku umieścił stary dokument, odziedziczony po dziadku, zawierający inskrypcje w różnych językach. Znani tłumacze ponieśli porażkę, próbując go rozszyfrować. Ricardo używał go jako trofeum swojej arogancji. Podejdź, dziewczynko, rozkazał. Lucia spojrzała na matkę, która przez chwilę się zawahała, po czym nerwowo skinęła głową. Ricardo położył dokument przed nią. Najlepsi doktorzy lingwistyki nie potrafią tego przeczytać.
Jak myślisz, co to oznacza? Lucia uważnie przyjrzała się stronom. Nie uciekła ani nie spuściła wzroku. Jeszcze nie wiem, proszę pana, odpowiedziała spokojnie. Ricardo ryknął śmiechem, uderzając w stół. Widzisz, Carmen? Nawet nie potrafi udawać. Zanim jednak zdążył kontynuować, Lucia spojrzała mu prosto w oczy. A pan? Zapytała cicho. Czy pan potrafi to przeczytać? Twarz Ricarda stężała. Wydukał jakąś wymówkę, ale logika dziewczynki była bezbłędna. Jeśli nawet on nie potrafił tego przeczytać, dlaczego śmiał się z innych? Carmen wstrzymała oddech. Nigdy nie widziała, by jej córka mówiła z taką odwagą. Moja nauczycielka mówi, że inteligencja nie mierzy się pieniędzmi, które posiadasz, lecz tym, co wiesz i jak traktujesz innych, dodała Lucia. Zapadła ciężka cisza. Ricardo po raz pierwszy od lat poczuł cień wstydu. Jakie języki znasz, bezczelna dziewczynko? Zapytał, próbując odzyskać kontrolę. Lucia wzięła głęboki oddech. Hiszpański, angielski, francuski, portugalski, włoski, niemiecki, arabski, mandaryński i rosyjski. Słowa te spadły na salę jak bomby. Carmen otworzyła oczy w zdumieniu. Nie wiedziała, że jej córka zna tyle języków. Ricardo poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. To niemożliwe, wyszeptał. Nie jest. W miejskiej bibliotece są darmowe programy, są imigranci, którzy uczą. Nauczyłam się od nich. Pan nigdy nie zapytał, co wiem, tylko założył, że nie potrafię. Ricardo przełknął ślinę. Dokument na stole, jego trofeum arogancji, nie wydawał się już tak pewny w jego rękach. Chcesz spróbować? Zapytał szorstkim głosem. Lucia ostrożnie wzięła papier. Przez kilka sekund w sali panowała absolutna cisza. Następnie zdecydowanym głosem zaczęła czytać w klasycznym mandaryńskim. Wymowa była perfekcyjna. Carmen przyłożyła dłoń do piersi. Ricardo osunął się na krzesło, nie wierząc własnym oczom. Lucia płynnie przeszła na arabski, potem na sanskryt, hebrajski, łacinę. Każdy akapit ujawniał nową odsłonę jej talentu. Gdy skończyła, podniosła wzrok i spojrzała na niego z pogodą ducha.
Dokument mówi, że prawdziwe bogactwo nie mierzy się monetami, lecz godnością, że prawdziwa władza nie upokarza, lecz podnosi. Słowa przeszyły Ricarda jak ostrza. Po raz pierwszy od dekad nie miał odpowiedzi. Carmen ze łzami w oczach przytuliła córkę z dumą. Kim ty jesteś? Wyszeptał Ricardo, nie mogąc ukryć swojego zdumienia. Jestem Lucia Martinez, córką Carmen i wierzę, że każdy zasługuje na szacunek. Magnat poczuł się nagi. Wszystko, co zbudował, jego pieniądze, prestiż, aura nietykalności, rozpadło się w obliczu brutalnej jasności dziewczynki. Lucia nie przestała. Jeśli naprawdę chce pan się zmienić, zacznij od przeprosin wobec mojej mamy. Ricardo zadrżał. Słowa co przepraszam nigdy nie były częścią jego słownictwa, ale tego popołudnia po raz pierwszy pochylił głowę i wyszeptał: Wybacz mi, Carmen. Kobieta znieruchomiała. Po ośmiu latach upokorzeń te słowa były cudem. Przeprosiny to za mało, dodała Lucia spokojnie. Musi pan to udowodnić czynami. Ricardo skinął głową. Dziewczynka miała rację i choć jeszcze nie do końca to rozumiał, wiedział, że jego życie właśnie zmieniło się na zawsze. Dni po konfrontacji były dla Ricarda Salazara jak tornado. Nie mógł skupić się na spotkaniach ani inwestycjach. Obraz tej dwunastoletniej dziewczynki, stojącej przed nim z niewiarygodną pewnością siebie, prześladował go na każdym kroku. Nigdy wcześniej nikt nie rozbroił go w ten sposób. Carmen wróciła do pracy następnego dnia, obawiając się, że przypieczętowała swoje zwolnienie. Jednak gdy weszła do biura, Ricardo powitał ją niespodziewanym gestem. Usiądź, Carmen, powiedział, wskazując krzesło naprzeciw swojego biurka. Posłuchała ostrożnie, jakby w każdej chwili upokorzenie mogło zacząć się od nowa. Ricardo odchrząknął. Chcę porozmawiać o twojej córce i o tobie. Carmen splotła palce zdenerwowana. Panie, proszę, nie bierz jej pod uwagę. Ona tylko... Nie, przerwał jej stanowczo. Powiedziała dokładnie to, co musiała powiedzieć. Sprawiła, że zobaczyłem rzeczy, których nie widziałem od lat.
Carmen spojrzała na niego z niedowierzaniem. Ten sam człowiek, który przez osiem lat nie wymówił jej imienia, teraz mówił niemal ludzkim tonem. Chcę zaproponować ci inną pracę, kontynuował. Nie jako sprzątaczka, ale jako koordynatorka personelu. Znasz lepiej niż ktokolwiek niewidzialnych pracowników tej firmie. Potrzebuję, byś nauczyła mnie, jak traktować ich z godnością. Carmen zamrugała zaskoczona. Ja koordynatorką? Tak, i z godziwą pensją. Nie wiedziała, co odpowiedzieć. Marzyła o czymś takim, ale nigdy nie wierzyła, że usłyszy to z ust tego człowieka. Tego samego tygodnia Ricardo podjął decyzję, która wprawiła jego menedżerów w osłupienie. Zwołał nadzwyczajne spotkanie w sali konferencyjnej. Obecni oczekiwali zapowiedzi międzynarodowej ekspansji lub fuzji wartej miliardy. Usłyszeli jednak coś zupełnie innego. Stworzymy program stypendialny, ogłosił Ricardo zdecydowanym głosem. Pełne stypendia dla dzieci pracowników takich jak Carmen. Zapadła całkowita cisza. Dyrektor finansowy odchrząknął. Z całym szacunkiem, panie Salazar, jaki jest zwrot z tej inwestycji? Ricardo spojrzał na niego surowo. Zwrot to bardziej sprawiedliwe społeczeństwo. Zwrot to to, że przestaniemy marnować talenty. Menedżerowie wymieniali zaniepokojone spojrzenia. Niektórzy myśleli, że ich szef oszalał. Nikt jednak nie odważył się mu otwarcie sprzeciwić. Tymczasem Lucia kontynuowała swoje szkolne życie. Coś się jednak zmieniło. Plotki o tym, co wydarzyło się w wieży Salazara, szybko się rozeszły. Jej koledzy zaczęli patrzeć na nią z mieszanką podziwu i zdumienia. Ona jednak pozostawała skromna. Nie zrobiłam nic specjalnego, mówiła matce, wracając do domu. Powiedziałam tylko prawdę. Carmen przytulała ją z dumą. Wiedziała, że jej córka jest przeznaczona do wielkich rzeczy. Pewnego sobotniego poranka Ricardo pojawił się w miejskiej bibliotece imienia Julia Cortázara. Pod pachą trzymał prosty zeszyt, a na twarzy miał nerwowy wyraz nowicjusza. Lucia znalazła go czekającego w holu. Naprawdę pan przyszedł? Zapytała z figlarnym uśmiechem. Obiecałem, prawda? Odpowiedział nieporadnie. Jestem gotowy na pierwszą lekcję mandaryńskiego. Lucia zaprowadziła go do stołu w dziale języków. Zaczniemy od tonów, ogłosiła, rozkładając zniszczone książki. Przez godzinę najpotężniejszy magnat Kolumbii z trudem powtarzał sylaby. Ma, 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 ma.
Jego wymowa była fatalna, ale determinacja szczera. Lucia poprawiała go z cierpliwością, jakby była jego nauczycielką od zawsze. W chwili przerwy Ricardo spojrzał na nią uważnie. Jak możesz uczyć mnie z taką cierpliwością po tym, jak źle cię potraktowałem? Lucia zastanowiła się przez chwilę, zanim odpowiedziała. Bo każdy zasługuje na drugą szansę. Te słowa uderzyły go mocniej niż jakiekolwiek wcześniejsze upokorzenie. Wtorki stały się ich rytuałem. Ricardo punktualnie zjawiał się w bibliotece, otoczony dziećmi, matkami i starszymi ludźmi, którzy się uczyli. Odkrył świat, który zawsze ignorował. Uchodźcy uczący swoich języków ojczystych, emeryci dzielący się zapomnianą wiedzą, młodzi uczący się z czystej pasji. Tam poznał Ahmeda, syryjskiego uchodźcę, który uczył arabskiego, oraz panią Huang, byłą profesor lingwistyki z Pekinu, która uczyła mandaryńskiego z miłości do wiedzy. Ricardo przedstawił się im z pokorą, prosząc, by także byli jego nauczycielami. Przez dekady myślałem, że tylko tytuły i pieniądze nadają człowiekowi wartość, wyznał pewnej nocy. Dziś widzę, że byłem ślepy. Ahmed uśmiechnął się ciepło. Prawdziwa wartość tkwi w tym, co dajesz, a nie w tym, co gromadzisz. Krąg towarzyski Ricarda szybko jednak zareagował. W piątek, w ekskluzywnym klubie Los Andes, jego dawni przyjaciele skonfrontowali go. Co ty do diabła robisz? Zapytał Alejandro Montoya, magnat naftowy. Słyszymy, że spędzasz godziny w publicznych bibliotekach z taksówkarzami i sprzątaczkami. Ricardo nalał sobie wody ze spokojem. Uczę się. I muszę powiedzieć, że to najlepsi nauczyciele, jakich miałem. Sebastian Torres, dziedzic farmaceutyczny, wybuchnął drwiącym śmiechem. Oszalałeś? Ci ludzie to nie nauczyciele, to nieudacznicy. Ricardo zmroził go spojrzeniem. Ahmed był profesorem uniwersyteckim w Damaszku. Pani Huang kierowała wydziałem w Pekinie. To nie nieudacznicy, to błyskotliwi ocaleni. Cisza zapadła nad stołem. Jego przyjaciele spojrzeli na siebie z zakłopotaniem. Po raz pierwszy Ricardo nie szukał ich aprobaty. Jeśli pomaganie innym czyni mnie szalonym, to wolę być szalony, zakończył. Wstał i zostawił ich, czując dziwną ulgę. Trzy miesiące później program stypendialny sfinansował już stu uczniów z rodzin pracujących. Carmen oficjalnie objęła stanowisko dyrektorki do klasu.
Rozwoju ludzkiego w Salazar Technologies. Jej nowe biuro znajdowało się na tym samym piętrze, gdzie lata wcześniej sprzątała toalety, ale teraz było miejscem, w którym projektowała inicjatywy na rzecz włączenia społecznego. Ricardo zmienił się fizycznie. Jego spojrzenie było spokojniejsze, ton mniej arogancki. Nie mówił już o zegarkach czy kontach bankowych, lecz o szansach, godności i społeczności. Na ceremonii ukończenia pierwszej grupy stypendystów stanął przed pełnym audytorium i wyznał. Przez lata wierzyłem, że pieniądze czynią mnie lepszym. Myliłem się. To dwunastoletnia dziewczynka nauczyła mnie, co naprawdę się liczy. Lucia, siedząca w pierwszym rzędzie, uśmiechnęła się z dumą. Zmiana nie przeszła niezauważona. Krajowe media zaczęły mówić o przemianie Ricarda Salazara, od aroganckiego magnata do niespodziewanego filantropa. Zagraniczni inwestorzy byli zaskoczeni, odkrywając, że firma, zamiast tracić na wartości, zwiększyła swoją produktywność dzięki nowej kulturze szacunku. Ale dla Ricarda najważniejsze nie były nagłówki. To poczucie celu, którego nigdy wcześniej nie doświadczył. Czuł, że w końcu żyje życiem, które ma sens. Pewnego popołudnia po zakończeniu lekcji arabskiego z Ahmedem patrzył na zachód słońca przez okno biblioteki. Lucia podeszła i zapytała: jak się pan teraz czuje, panie Salazar? Wziął głęboki oddech. Po raz pierwszy w życiu podoba mi się człowiek, którego widzę w lustrze. Koniec historii.